Witajcie bez ładu i składu. Jesteśmy na pikniku rodzinnym na Tarnowskim Rynku, ale w sumie nic się nie dzieje. Jest miasteczko, przypinki są jakieś, numery alarmowe i tylko ta uliczka jest zajęta. Znaki drogowe, tam jakieś pokrętła. Jest już grubo po dwunastej, a taka nuda trochę. Tam jakieś bezpieczeństwa, nie wiadomo co. Później sobie obejrzymy, jak się uda. Pierwsza pomoc.
Dobry ratownik to zdrowy.
Tutaj na rowerze, jak się pedałuje, to się, to się goni samochodzikami. Tutaj jakaś taka mata. Tutaj waga podczas niebezpieczeństwa. No i obracanie się na samochodzie i tyle. Moja waga przy zderzeniu trzydziestu, mam siedemdziesiąt osiem, tu jest dwadzieścia, dwieście, dwieście siedemdziesiąt siedem, przy pięćdziesięciu jest sto osiemdziesiąt, przy dziewięćdziesięciu dwieście czterdzieści dziewięć, przy stu czterdziestu sześćset. No i mamy testy obracania na smarcie. Piłeczki latają. Niestety koleś się cały czas patrzy w kadrze.
Czapka mi nawet nie spadła z głowy. Wow. I w drugą stronę dachujemy.
No. No raczej to nie tak wygląda przy prawdziwym dachowaniu.
No to łbem walisz o wszystko.
Ogólnie, że nie tylko jest w tę stronę, tylko w każdą stronę.
Mhm.
Ale ty pędzisz, młodzież. Super.
Geder dik pretas furdenoropiro. Oke niebiesko dikto.
dwadzieścia sekund jeszcze słucha, zostało, słuchajcie, to już jest koniec. Ty jesteś jedno okrążenie przed, wiesz o tym? Tak. O, i teraz drugie okrążenie. Super to jest. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec.
No i chyba wszystko żeśmy zobaczyli z takich ciekawszych rzeczy. I idziemy chyba na ten basen, co jest za złotówkę dzisiaj.